Były, bo słuchałem. A, dobra. I masz miesiąc za darmo. Czyli akurat tyle, ile się uczysz do matury. Tyle, ile i tak byś się uczył do matury. Dokładnie, super łatwe.
Po wielu latach ciężkich zmagań nad tym pokojem w końcu doszliśmy do końca. Nie no, nie latach, ale tygodniach. Na pewno można powiedzieć, że tygodniach. I jak to wygląda? No kurde, oczywiście z mojego punktu widzenia, nieskromnie mówiąc, wygląda to prześlicznie. A tapeta jest. Łóżeczko jest. Półki są. I to jak elegancko powieszone, zobacz. Równe odstępy. Idealnie. Wszystko się trzyma. O. Wszystko jest git. Dostaliśmy tu prezent, słoń. Przygoda słonia.
Są w środku do wycięcia figurki i można z nimi zagrać przedstawienie.
O. Nice. To będę robił tak. Będę odgrywał słonia. Super. Teraz pewnie wszystko musimy tak naprawdę wyprać. Bo się zakurzyło od tych remontów i innych rzeczy. A musimy to robić stosunkowo szybko, bo pochwal się, za ile? <laughs> Za ile będzie Nina z nami?
17.
17 dni.
No jak się nie pospieszy.
No, także to chwila, moment już tak naprawdę. Czy my coś wczoraj nagraliśmy na vloga w ogóle?
Tak.
Okej.
Nagrywałeś, jak wierciłeś w ścianie ostatniej półki.
Jejku, ej, w ogóle ten jeden vlog wczorajszy, on był tak długi, miałem wrażenie. I był.
Miał 13 minut, ale miał dużo rzeczy.
No, tak dużo się działo, bo pokazywaliśmy, mam wrażenie, proces. Właśnie to jest problem, że my często wam nie pokazujemy.
My mówimy, że coś robimy i potem mówimy, zrobiliśmy to.
Tak.
<laughs>
Na przykład jedziemy do teściowej, a potem nagle wracamy od teściowej. I takie, a, halo, ale to pokazalibyście przynajmniej, nie wiem, podłogę u teściowej, nie?
No.
Żeby było taka przebitka jakaś.
A no i przez to, że często nagrywam na przykład jakieś przebitki takie, tylko telefonem. Potem je wrzucam na YouTube, żeby Karol sobie pobrał i one zostają na wieczne niepamięć.
A, <laughs> zapominam, no.
Także jak Karol kiedyś będzie cierpiał na bardzo brak kontentu, to po prostu pozgrywa sklejkę tych wszystkich pierdół, które ja ponagrywałam.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Ale to też, wiesz co, mam wrażenie, że czasami telefonem po prostu jest łatwiej i szybciej nagrać i się człowiek mniej krępuje. No bo jakby nie patrzeć, wiesz, nie wszędzie możemy, nie?
Nie wiem, mi się bardzo dobrze nagrywa kamerą w sklepach budowlanych. Już jakoś z nimi tak oswoiłam, że mam wywalone.
Tak, w sklepach budowlanych spoko. A wiesz co, ej, ostatnio przekminiliśmy, mam wrażenie, motyw.
Gdzieś NPC.
Jest taki trend na TikToku, że ktoś zaczyna przemawiać w jakimś sklepie albo, nie wiem, krzyczeć gdzieś na dworze czy coś. I stoi w miejscu i się patrzy na tych ludzi, nie? I ci ludzie zachowują się jak NPC w grze. Przysięgam wam, 1 do 1. Jakby się im algorytmy ścieżek popsuły. Oni nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, gdzie iść.
No masakra. Wy sprawdźcie sobie na TikToku. Czekajcie, muszę tu się przedostać. Kurde, przez tą jej tą stację. Patrzcie teraz, jak jest. O. Teraz jest tak. I to zostało zabrane spod telewizora tutaj, znaczy obok, a to było tutaj. O, i tak teraz wygląda. Tylko wylewkę ktoś zrobił odpowiednio równo, jak widać. W ogóle to mieszkanie przydałoby się zrobić taki generalny remont i powygładzać wszystko, powyrównywać, wylać tu jakąś, kurczę, samo poziomującą się wylewkę, proszę ja was. Tak? A, poczekaj, czekaj. A, teraz to jeszcze tutaj dokończę szybko, widzicie? Teraz się wszystko mieści. O, idealnie stoi pod tym. A może się trochę za mocno przytula, ale jest git, tak na styk jest. Koty sobie tam też jakiś kocik dla siebie znajdą.
Co ty robisz?
Co ja robię?
No dlaczego mi to zrobiłeś kolejny raz? Zawsze jak jesteśmy w podróży, to Karol kupi jakieś kofeinowe gówno, w którym w drugim zdaniu jest napisane, że dla kobiet w ciąży jest niepolecane.
Przepraszam, no. Park pojechaliśmy, zobacz.
Jestem zafascynowana faktem, że jesteś aż tak zafascynowany.
Widzowie.
Wiesz, jak się teraz czuję?
No.
Tak jak cię zabrałam wtedy do Czech. I byłeś taki, wow, jesteśmy w Czechach.
Nie.
Co, cieszysz się z wycieczki?
Zmieniam zdanie, jestem absolutnie zafascynowany, bardziej niż tym, co było w Czechach. Jest genialne. Czekajcie, czekajcie, właśnie muszę zamknąć okno.
No pokaż im teraz, jak szybę zamykasz, co nie? To auto przeszło przegląd jak coś.
Ej! Szybę zostaw, okej?
No.
Przegląd, stan techniczny auta jest
Przez twoją kupę 26 minut nam minęło już pokazu ptaków łownych.
Dobra, daj spokój, chodź ty ptaku łowny mój.
Pokażemy wam zaraz, gdzie jesteśmy.
Tak, na pewno zareaguję.
Koty reagują. Wcześniej był, jak przyszliśmy, to był milszy.
Ej, mordo, masz jakieś ziółko?
Psst. Słuchaj, mam namiar na jedną łanię.
Jesteśmy jak takie kurde przygłupy. Przyszli zwierzęta zaczepiać.
No ale wcześniej odpowiedział.
Nie, no tak się spojrzał na nas. Ale idziemy. Już nie patrzymy, nie damy ci więcej atencji.
Nara.
Świnia wietnamska zwisło brzucha.
Ja miałam kolegę, który miał takie pomarszczone czoło, jak ta, co idzie.
Zobacz. Serio miałeś kolegę, który miał tak pomarszczony <laughs> jak ten ziomku.
Tak. Nie wiem, co u niego teraz. Możliwe, że on już też nie wie, bo się nie widzi przez to, że mu jeszcze niżej opadło.
Ej. Gdzie ty jesteś hejter?
I teraz wszyscy koledzy zastanawiają się, o których chodzi, a ja wam nie powiem.
Ale zapach takich świń zwykłych, domowych, takich świń.
No są takie zwykłe świnie.
Nie, to są wietnamskie, zwisło brzucha. To jest inna świnia.
Zobacz, jaka ładna ta biała.
Ładna.
Proszę się nie zbliżać do mnie. Nie mam jedzenia.
Ty, ona by pluła.
Nie mam jedzenia.
<laughs>
<laughs>
Ale ja nie wiem, co to nie jest napisane.
Ale patrz, szacuję, bo jakbyś miał, to możesz im dać. Bo ja tam dzisiaj na bramkach, ale nie kupiliśmy.
No. Okej.
Ciekawe, czy to...
Tam jeszcze była jedna czarna.
Czym się różni lama od alpaki?
Nie wiem. To jest cała twoja robota, jak pracujesz w parku niespodzianek, jako sarna. Musisz tylko stać i robić te. <laughs> Chillera. Siedzą sobie w bandzie i nikt nie podskoczy. Kto tam do nich podejdzie? Jaki lamus? <laughs>
Ej, serio, jedyne co tam się rusza, to po prostu ogony i uszy. Śmiesznie to wygląda.
No, no i jeszcze paszczę bużują.
Mm. O, tam jakieś barany czy inne.
Tak.
No.
Nie wiem, czy widziała taki lniany.
Wow.
Wiesz, co nie jest wow?
Co nie jest?
Druga strona kadru. Bo zabrałam Karola do parku niespodzianek i teraz przypomniałam sobie, że to jest w górach.
<laughs> Nice, Magda.
Rodzę za 17 dni.
Niespodziankę będzie Magda miała, jak tam wejdzie.
Tak, wyskoczę po prostu.
Rodziłaś kiedyś w górach?
Nie rodziłam nigdy, nigdzie.
Nigdy nigdzie nie rodziłaś, a chcesz urodzić w górach?
Nie. Nie.
Uważam, że to byłoby dość romantyczne.
Tak?
No.
Ja uważam, że byłoby milej, gdyby Nina na przykład spała sobie, jak chodzimy. Bo zazwyczaj śpi, jak się chodzi, a ona dzisiaj uznała, że nie.
Mm.
I ona dzisiaj nie śpi. Ona dzisiaj będzie chodzić razem ze mną po górach. Bo kocha góry.
Patrz na mrówek.
Ej, ja byłam tym dzieckiem, które zawsze stanęło w miejscu, gdzie jest mrowisko i zawsze mama mnie musiała ratować od mrówek.
No.
Ja nie wiem, jak to robiłam. Ja to robiłam, ja się nie uczyłam na błędach.
Nice.
Ja potem chwilę później stawałam dokładnie w tym samym miejscu.
Mm. Ty, widziałaś pa? Martwą mrówkę biorą. Zabierają ze sobą martwą mrówkę. Autentycznie, martwą mrówę zabierają ze sobą. Ty, jak ją ciągnie, co jest? Ciekawe dokąd. Pa. Za mordę ją wzięła i...
No to jest pewnie najlepszy przyjaciel i próbuje go godnie pochować, jak nagrywasz tę tragedię.
Dobra, cicho. Jest git, pa, jak ją... Jesteśmy świadkami.
Zgubieni. Jest tylko jeden powód, dla którego zabrałam Karola do parku niespodzianek. Czaty wiedzą, o co chodzi. <laughs> Wyłączyli ci.
Tam masz, start. Tylko... A, śpiewaj, chamie. Śpiewaj. Śpiewaj, bo wejdę tam. No. Nie, śpi.
Patrz, tam leżą te butelki poprzewracane.
Co jest?
Tam pod tym, widzisz?
No.
Leżysz, kubeł wywalony.
<laughs>
Stary na pryczy. <laughs>
Somebody once told me that...
Ja chcę z nim zdjęcie. Zrób mi teraz.
Ja nie wiem, czy można tam włazić. Ej, a, bo ty tak chcesz, dobra. Zdjęcie?
Okej.
Ja bez kitu mam wrażenie, że to wszyscy cierpią na jakieś bardzo poważne problemy alkoholowe.
Gdzie iść? Przyjdzie mi zdechnąć z głodu.
O, dokładnie.
Nie ma obawy. Kto tu jest?
Kocie, coś ty zrobił.
A, to ty, wstrętny kocie. Zmykaj stąd, bo jeszcze się rozzłoszczę.
No, kanapka pusta, też mi się rozzłościła.
Odejdź, mówię ci, bo oberwiesz. Idź sobie gdzie chcesz.
O, są alkoholowy rej.
Nie chcę cię widzieć na oczy.
Gada do kota pijany.
Martw się, mój panie.
Dobra, nieważne. On to ma naprawdę ciężkie życie.
Zobacz, jak na obrzeżu cienia leżą.
No, dosłownie się kończą, stary tam gdzieś cień kończy. <laughs> To jest mój faworyt.
No, jak się wciera o niego, co jest?
On się chce z nim bawić, on się nie chce bawić. <gasps> O ty!
Jak go z bani zdjął, co jest?
MMA!
Jak nic, psiłka Maja na kwasie.
Guciowi nie brakuje towaru.
Jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie.
Tyle kwasu, super.
Dobra, prawa autorskie. <laughs> Co ty robisz? Taki wielki.
Zawsze takie podrost.
Podrostki.
Nie ten, mówię o tamtym.
O kurde, jakie to wielkie. Ja się nie dziwię, że ludzie jak zobaczą dzika w lesie, to uciekają.
Na Tigerze takie tanie.
Przecież jakbym zobaczył coś takiego w lesie, to bym takiego kurde sprintu dostał.
I tyle wyszło <clears throat> z naszego spacerowania po parku. Udało nam się zwiedzić ten segment z bajkami. Udało nam się zobaczyć dziki i jakieś jelonki, które się gdzieś tam tarzały po drodze. Ale jak zobaczyłam, jaka górka jest, żeby wyjść tam wyżej, gdzie są ptaki i tak dalej, to zrezygnowałam. Znaczy, ja bym się uparła i bym wyszła. Aczkolwiek Karol widział, jak bardzo mnie to męczy, więc powiedział, że po prostu pojedziemy sobie do Ustronia gdzieś bliżej centrum, bo mu się bardzo spodobała Wisła i też tam sobie można nogi potaplać. No, także <laughs> jak jesteście 17 dni przed planowanym porodem, to darujcie sobie park niespodzianek. No nie, to może nie być najlepiej wydane 50 zł za bilet. Ja po prostu kompletnie zapomniałam, że tutaj wszędzie jest pod górkę. Byłam jakoś w moich wszystkich wspomnieniach związanych z tym miejscem zawsze szło się po płaskim i nikt się nigdy nie męczył. Ale druga sprawa jest też taka, że ja się po prostu męczę 10 razy szybciej, idąc nawet po płaskim. A osobną kwestią jest jeszcze to, że Nina dzisiaj jest nadaktywna i jak normalnie w ciągu dnia ona się w ogóle nie rusza, tak dzisiaj przechodzi samą siebie. I jak ja stawiam krok w górę, to ona też stawia krok w górę. I tak się przekopujemy. Z czego tylko ja się oczywiście męczę, a ona sobie siedzi zadowolona. A teraz czekam na Karola, aż wróci. Idzie, patrz go. Tak, idzie.
Aha, fryteczki zjedzone widzę, tak?
Owszem.
A ja miałem najlepsze sranie w życiu w publicznej toalecie.
<laughs>
Kocham, kocham po prostu myć tyłek. To jest najwspanialsza rzecz. Ja nie wiem, jak można wycierać dupę papierem i być szczęśliwym człowiekiem. Jakby albo na mokro, albo wcale.
Mokre chusteczki.
Jezu, to jest złoto. Proszę, oddaję.
Mam życia.
Zajebiście. Jestem tak szczęśliwym człowiekiem dzisiaj, że to jest bomba.
No ja właśnie mówiłam, jaka jestem daremna z spacerowaniem. I że może 17 dni do porodu to nie jest najlepszy moment.
<laughs> No.
Zwiedziliśmy 1/3 parku niespodzianek.
Ale kochanie, mi to nie przeszkadza. Największa atrakcja i tak jest na dole.
Bo chcesz sobie te nogi pomoczyć, mówiłam właśnie.
Tak, chcę zobaczyć, czy są pstrągi. Nie, nie, nie sądzę, że w polskich górach.
Nie, raczej woda będzie turbolodowata i sobie posiedzimy na trawce, a potem ja powiem chwilę później, że muszę siku.
Okej.
<laughs>
Spoko. Ale bebzol.
To przez nią nie możemy tu chodzić. Bo cały czas jak ja chodzę, to ona też chodzi.
Trochę tak.
Niesamowite to jest.
Widzisz, Nina, co robisz?
Jesteś pierwszy raz w parku niespodzianek i nawet nie mogłaś zobaczyć nic. Bo mnie przekopałaś. Twoja wina. Trudno. Nie to nie. Zawiodłam na szczycie, ale <laughs> wynagrodzimy to sobie jakimś gofrem przy wodzie, na trawniku.
Yes, sir.
Yes.
No, ja już głodny jestem jak wilk.
Aż tak głodny jesteś?
No. No ja bym, wiesz, ja bym mógł opierdzielić cały obiad duży teraz, taki, wiesz.
A czas nas goni, bo dzisiaj jest gala. No ale to trzeba będzie pewnie długo czekać na niego.
Nie, no wiadomo. A poza tym tu piekielnie drogo pewnie.
Jak prawdziwe Mirki na wakacjach. Stara z hot dogiem, stara z zapiekanką. <laughs>
Stare ryby obserwuję.
Siedzimy sobie nad wodą. Podziwiamy. I tyle będzie z wycieczki tej dzisiejszej w sumie. Wszystko sprowadziło się tylko do tego, że siedzimy gdzie indziej niż w domu na dupie. <laughs> Ale chyba na tym podróże polegają trochę.
Chyba no. Idę polować na ryby.
Spodnie se podwiń, to jest głębokie. A wszystko przez to, że jest tam taki jeden punkt, w którym się cały czas ryby kotłują i Karol chce iść je zobaczyć. No już prawie. Jak on się skrada za tymi rybami, co jest? Jeśli chcesz złowić rybę, musisz myśleć jak ryba. Musisz stać się rybą. Pamiętaj, Karol, musisz stać się rybą. Polowanie się nie powiodło, ale wraca. Nie chcecie wiedzieć, jak długo tam siedział. W bezruchu, w jednej pozycji w kuckach jak smigol. Mogłem timelapsa nagrać. Ciepła woda?
No.
Ciepła woda?
Nie jest zimna.
Nie jest zimna?
Troszkę tu siedziałem?
Sporo było tych ryb. Tak.
Tak?
No.
Próbowałeś upolować?
No, ale nie są takie.
Ja już robiłam z wąsem piwskim.
Pa, jest 5 cm. Nie, to nie będzie na vloga, ale to ja wam mówię, 5 cm dłuższy jest. <laughs>
What?
Mówię tylko to nic, co?
Co?
<laughs>